Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku Szancerowni. Dzisiaj przeprowadzimy wywiad z uczniami i uczennicami naszej szkoły na temat tego, czy wolą lekcje zdalne czy stacjonarne. Niektóre odpowiedzi były bardzo ciekawe, więc koniecznie oglądajcie do końca.
Jestem teraz z uczennicami naszej szkoły i zadam Wam kilka pytań na temat lekcji zdalnych i lekcji stacjonarnych. Wolicie lekcje zdalne czy stacjonarne?
Zdalne.
Zdalne.
Ja wolę lekcje stacjonarne, bo jednak jest łatwiej na przykład się o coś zapytać nauczyciela. No i jest łatwiej po prostu.
A ty?
Ja wolę lekcje zdalne.
Ja wolę lekcje stacjonarne.
Ja wolę zdalne.
Ja wolę zdalne.
Okej, a podajcie jakąś wadę i zaletę z lekcji zdalnych.
Mogę być w piżamie na zdalnych.
I wada, że
Ja mniej rozumiem.
nie ma się przyjaciół.
O tak.
Traci się po prostu.
No to wady są takie, że tak jest gorsze jednak to połączenie między uczniem a nauczycielem i nie zawsze się wszystko rozumie i też wszystko, czasem też zacina, więc to jest też problem. A zalety to są takie, że po prostu wstaje się później, da się bardziej wyspać i też śniadanie można jeść przed komputerem.
A dla ciebie?
Dla mnie wady to właśnie gorszy kontakt z nauczycielem i no nie zawsze chcemy się o coś spytać, jednak nie wiem, może ja tak tylko mam, ale zalety to na pewno to, że można wstawać minutę przed dzwonkiem.
Na pewno zaletą jest to, że można później wstawać i też nie trzeba się aż tak szykować do szkoły, ale no wad jest dla mnie więcej, ponieważ na przykład też trudniej jest z koncentracją, trudniej się skupić i też nauczyciele takich przedmiotów jak na przykład chemia nie mogą nam pokazać doświadczeń ani innych takich rzeczy, które bardzo by się przydały w nauce.
No dobrze, ja wolę jednak zdalne, ponieważ jest tam dużo więcej zabawy, znaczy zależy, jak chcę się na przykład pouczyć, to jednak wolałbym lekcje y, takie stacjonarne, ale jak chcę się pobawić, co jest chyba fajniejsze, to wolę online.
Ja wolę zdalne, ponieważ mogę sobie więcej spędzać czasu w domu z rodziną i z kotami. I wady są takie zdalnych, że ciężej się skupić i jest więcej czasu.
Co lubicie w lekcjach stacjonarnych, czego nie możecie doznać na lekcjach zdalnych?
No to, to fajne jest to, że można um, utrzymywać kontakt wzrokowy z rówieśnikami.
No to moim zdaniem to bardziej uczę się w szkole, mniej mi wpada do głowy w domu, no i w sumie to tyle.
No to na pewno jest e, też jakby Jeszcze się można spotkać ze znajomymi, to też dużo dodaje, bo jednak to jest taki priorytet na lekcjach, że po prostu ma się kolegę albo koleżankę obok siebie. I też łatwiej jest zapytać nauczyciela, nie ma takiego stresu. Też, też nie ma stresu, że się jest mikrofon włączony albo kamerka. To jest już taki stres cały czas po prostu.
A dla Ciebie?
Dla mnie to, że można rozmawiać z koleżanką z ławki.
No to właśnie, tak jak powiedziałam już, właśnie niektóre rzeczy mogą nauczyciele nam pokazać tylko na stacjonarnych, a tak poza tym to nawet integracji z, z dziećmi, z klasą całą, też nawet z nauczycielami, bo to zawsze jest co innego widzieć nauczyciela albo osobę, z którą się siedzi w ławce, na przykład przyjaciela, niż tak przez komputer.
Że mogę spotkać się z znajomymi i z nauczycielem.
No, w sumie ja tak samo, no jednak na online nie da się spotkać ani pogadać, bo jednak
A lepiej Wam idzie ucząc się w domu czy w szkole? W szkole.
W szkole.
W szkole, bo wszystko jest jaśniejsze i nauczyciele też częściej jakby widać po prostu to, co oni pokazują, też gestykulują i to też pomaga w nauce, także w szkole.
Dla mnie lepiej jest na stacjonarnych, ponieważ więcej rozumiem i pani zawsze więcej wytłumaczy, a na zdalnych no, nie tłumaczy, bo każdy siedzi z wyciszonym mikrofonem czy coś.
Mi, w przeciwieństwie do większości osób, lepiej idzie na stacjonarnych.
Lepiej mi idzie nauka zdecydowanie w szkole, ale gdy na przykład trzeba coś napisać, to nie trzeba aż tyle wysiłku wkładać, niż jak trzeba to zrobić na stacjonarnym.
No, też lepiej idzie nauka jednak w szkole, bo na, na online bardzo dużo rzeczy rozprasza, na przykład twoi rodzice albo twój brat, który ciągle cię wkurza. No, dlatego jednak jak chcesz się pouczyć, to lepiej y, stacjonarnie.
A co Was motywuje do nauki?
Rodzina i przyjaciele.
E, motywuje mnie to, że jak dostaję dobre oceny, to rodzice się cieszą i e, po prostu na nudę też mogę czasami się pouczyć.
Na pewno moja przyszłość, że jednak to trochę będzie od tego zależało, nie w stu procentach wiadomo, no ale trochę jednak jak ktoś ma już jakieś plany, ktoś coś sobie wymyśla, jakieś marzenia, no to już jednak to pomaga i to mnie motywuje.
Mnie do nauki motywuje moja mama i w sumie nic więcej.
Na pewno wizja przyszłości, tego, że dobre oceny dadzą mi też lepszą przyszłość i oczywiście no, rodzina też mnie motywuje.
Um, może to, że chciałbym mieć jakąś karierę zawodową w przyszłości.
No ja na pewno chcę się wzbogacić, no dlatego chcę jakoś się dorobić i chcę się uczyć, by móc to osiągnąć.
Na lekcjach stacjonarnych nie można jeść yy, na przykład śniadania.
Ale co lubisz?
A, no to ciężko.
Dobra, to się uwytnę, bo muszę przeczytać pytanie.
Okej, a teraz ty?
Jeszcze raz. Oliwier zwie...
A co Was motywuje do nauki?
Nic.
Nie miałaś tego.
Mnie motywuje to, że...
A co cię motywuje do nauki? Yy...
Tak.
Tak jest zmontowany.